Zatrzymaliśmy się tutaj, całkiem fajne parcele i spore. Co jest najważniejsze, to jest blisko morza, na które zaraz pójdziemy. Także tak wygląda, jak można to nazwać, plan kempingu, o.
I chłop też jest wiejski.
I chłop też wiejski, o właśnie. Musimy zobaczyć jeszcze, jaka woda jest. Ciepła jest woda? Chyba dwadzieścia pięć sekund spacerku z górki. Kemping dwieście metrów tą promenadą sobie musicie tam wjechać. Dziękujemy. I też zapraszamy. No niestety was oszukałem, ale niespecjalnie, bo i powiem wam szczerze, że zostajemy dzień dłużej. I dzień dobry, drodzy widzowie. Mamy kolejny dzień, jak widzicie już przyczepa stoi. Wczoraj przyjechaliśmy dosyć późno, dwudziestej pierwszej, także już nie nagrywałem, ponieważ już było za ciemno. I zobaczcie, jak to wygląda. Kemping Viter, Viter się nazywa. Zatrzymaliśmy się tutaj, całkiem fajne parcele i spore. Powiem wam, że jedyny minus to jest takie, można powiedzieć, no takie górki, pagórki, trzeba się dosyć w miarę podnosić wysoko i stabilizować przyczepę. No ale zobaczcie, tak na pierwszy rzut oka, no, skrzyneczka z prądem bliziutko, także to jest akurat na plus. Obok oliweczka, jakiś tam oleander sobie rośnie, także całkiem przyjemnie, jeżeli chodzi o zieleń. Także jeżeli chodzi tutaj o parcelę, o wielkość parceli, to jest naprawdę e, super, naprawdę fajnie to wygląda. Powiem wam szczerze, że już jest tak gorąco, tak duszno. Jest godzina raptem ósma, a już jest, a już jest, powiem wam szczerze, trzydzieści, trzydzieści dwa stopnie. Ale kto mi tu przyciął rękę? Zamknę sobie tylko bagażnik w samochodzie. Powiem wam szczerze, że y, pootwieraliśmy wszystkie okienka sobie, żeby był przewiew i nie dało się inaczej spać. Musiało być wszystkie okno otwarte, bo było tak duszno w nocy, że tego luftu, tego powietrza potrzeba było. Słuchajcie, zanim się przejdziemy po kempingu, bo przyjdziemy się, zobaczymy te sanitariaty, wszystko jak to, jak to tutaj wygląda. Powiem wam, że kemping nie jest jakiś duży bardzo, ale jest naprawdę sporo miejsca tutaj. Zobaczcie, my stoimy sobie tak tutaj w tej parceli. Spójrzcie, te parcele są wolne, są spore te parcele. Mamy czterdzieści cztery parcele, czterdzieści pięć to są dosyć duże parcele. Z tego co mi wiadomo, te parcele są na kartę Aksi. No ale wiecie, no kurczę, w sezonie jak jest tyle ludzi i karta Aksi nie, obo-, nie obowiązuje, no to podejrzewam, że jeżeli byście, że tak powiem, przyjechali, to was tutaj ugoszczą na pewno, no, raczej z tym nie będzie problemu. Kemping jest wysunięty tak najbardziej, najbardziej można powiedzieć już na południe, jakby tutaj od tej Dalmacji Środkowej, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi właśnie o e, Makarską Baśkę, czy, czy tam o Misie. Chcieliśmy jak najbardziej już na południe już pojechać, żeby później mieli, mieć już bliżej jakby dalej się przemieszczać do Dubrownika i dalej, bo docelowo chcemy jechać na samo południe Grecji. Także udało nam się wczoraj tutaj dojechać i powiem wam, że jestem mega zadowolony z tego kempingu. Jest bardzo przyjemnie, przede wszystkim, co jest najważniejsze, to jest blisko morza, na które zaraz pójdziemy.
Na kemping się wjeżdża taką jakby promenadą, przez promenadę się wjeżdża, także jak my wjechali, to można powiedzieć, że myśleliśmy, że zgubiliśmy się, bo <laughs> nawigacja odmówiła posłuszeństwa, bo wjechaliśmy na promenadę, tutaj ludzie chodzą, jakieś tam piwko sobie piją, czy tam lody jedzą, a tutaj się okazuje, że my z przyczepą przez to przejeżdżamy, także żeby was to nie zmyliło, spokojnie musicie przez promenadę przejechać koło takiego tutaj kościółka, przez promenadę przejeżdżacie do końca i można powiedzieć, wjazd na kemping jest na samym końcu. Także już zaraz przejdziemy dalej sobie, tylko ja sobie wezmę kawę, bo mi tu żona już kawę zrobiła i mam taką straszną ochotę na kawkę. Powiem wam jeszcze, no właśnie, powiem wam jeszcze taką ciekawostkę, że uruchomiliśmy klimatyzację z tego powodu, że kemping jest, yy, pytaliśmy się, znaczy Monika się pytała wczoraj i prąd jest jakby bez limitu, także spokojnie możecie korzystać z prądu, nie ma, nie ma jakichś dopłat dodatkowych za prąd, więc spokojnie klimatyzator nam już tutaj chucha, dmucha. Zaraz zamkniemy sobie okna, bo jest naprawdę już bardzo duszno. Chłopaki tutaj się wygłupiają na łóżku i czekają na śniadanko, a po śniadanku zaraz idziemy na plażę. Ja sobie teraz przejdę na sanitariaty, wezmę was ze sobą i zobaczymy to wszystko, bo szczerze powiedziawszy nawet wczoraj tylko zdążyłem taki szybki prysznic wziąć i tam się nie rozglądałem co i jak, jak to wygląda. Ale mamy wszędzie blisko, także chodźcie, idziemy. A tutaj nie ma nic do wstydu, zobaczcie, no naczynia trzeba umyć, także też przejdziemy, zaraz weźmiemy te naczynia. Ale tutaj szybciutko wam pokażę jeszcze na karteczce, o co tutaj się rozchodzi. Może ten nóż przesuniemy. Kemping Viter. I tutaj mamy tak, parceli mnóstwo naprawdę. Wjeżdżamy od tej strony. My mamy parcelę numer czterdzieści cztery, tutaj właśnie stoimy. A tutaj są całe główne sanitariaty, do których właśnie teraz przejdziemy. Także tak wygląda, jak można to nazwać, plan kempingu. O. Także zapraszam was, idziemy oglądać Kemping Viter. Co tu po tym kempingu słychać, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie, ósma dwadzieścia, ze mnie się już całkowicie kurczę leje, także jest naprawdę duszno bardzo. A jeszcze jedną rzecz, którą muszę tutaj odkryć, to woda, bo nie mam pojęcia, gdzie jest woda. Przyłącze wody. Prąd wiemy, gdzie jest, a nie wiemy, gdzie jest. A nie wiemy, gdzie jest przyłącze wody, także zaraz znajdziemy. Idziemy, idziemy bez siatki. Także tak, tutaj z tej strony, tam nie objedziecie do końca. Tutaj kemping, widzę, się kończy już przy tej siatce, także widzicie, że parcele są praktycznie duże, a, a puste. Amelko, idziemy w drugą stronę. Chodź, idziemy w drugą stronę. My sobie stoimy tak ogólnie właśnie. O! A właśnie, co do właśnie tego, tego kościółka. To powiem wam szczerze, siódma, od siódmej rano i tak co, co pół godzinki po trzy strzały dzwonnicą daje, także nie wiem, czy to jest plus, czy minus. Czy kogoś może obudzić na kempingu, no mnie w każdym razie obudził, także, także daję to na minus. No i popatrzcie się, już mamy morze. Także moment. Moment, mamy morze, ale zanim pójdziemy na morze, to chodźcie zobaczymy jeszcze sanitariaty. Chodźcie zobaczymy sanitariaty.
No właśnie, prysznice zobaczymy. Toalety. Tu mamy sanitariaty. I tu mamy tak, co? Prysznice mamy męskie. Nie będziemy tam wchodzić, jak ktoś tam się myje teraz. Tak, przyjdziemy troszeczkę później, bo tak nieładnie, jak ktoś tam, że tak powiem, korzysta i mu się tam wtrąbaniać. No i zobaczcie, tutaj mamy Kemping Viter. To, co wam wcześniej pokazałem. Także nie, jak my stoimy tutaj dokładnie, no to właśnie tu do końca to tędy nie przejedziecie. Tu tylko możecie sobie obkrążyć jakby te sanitariaty, jakbyście chcieli obrócić, ale jest naprawdę sporo, sporo miejsca z tego, co widzimy. A tu jest recepcja. Tu my się właśnie meldowali. I tak właśnie się tu wjeżdża przez tą promenadę. A tu macie warzywka od razu na dzień dobry. Na dzień dobry warzywka jakieś do zakupu. No i co? I promenadę. Uważajcie, uważajcie. Także zobaczcie, już mamy wodę. Także rewelacja. Tak, dzisiaj jest dosyć pochmurno, bym powiedział. Duszno jest strasznie, ale, ale strasznie pochmurno. Popatrzcie się, jaką mamy już wodę. Jest. Jest plaża. Możecie się już kąpać. Dosyć za... Mamy dosyć pochmurno dzisiaj, ale no, nikomu nie przeszkadza. Także my chyba nogi zamoczymy. A musimy zobaczyć jeszcze, jaka woda jest. Ciepła jest woda? Co? Na pewno? Zaraz przyniosę termometr i sprawdzę. Eee, no cieplutka jest woda. Słuchajcie, woda jest naprawdę cieplutka, także spoko. No powiem wam szczerze, że woda rewelacja jest zaniesiona, ma dzisiaj niby być pochmurno, ale to nie szkodzi, bo jest naprawdę upalnie i duszno. Poczekaj, niech pani przejedzie. Chodź. Zobaczcie, aha, jeszcze jak sobie zobaczycie ten kemping w internecie, to powiem wam szczerze, że on nie wygląda tak za ciekawie, bo jest pokazany ten płot, dwie przyczepy i tak, no jakby nie wzbudzi, że tak powiem, za zainteresowania, czy tam, wiecie, nie wiadomo jak to nie wygląda, ale jak już tu przyjedziecie, to naprawdę, naprawdę fajnie tutaj to wszystko jest i bardzo nam się podoba. Jest wszystko blisko. Jest bardzo wszystko blisko. Także my sobie idziemy teraz na śniadanko i będziemy, że tak powiem, musimy tak, musimy się pokąpać. Także my idziemy teraz na śniadanie, a później sobie weźmiemy rowery i przejedziemy sobie rowerami tam dalej tą promenadą. Zobaczymy, co tam dalej jest, bo tam wczoraj była jakaś muzyka, jakieś występy, także popatrzymy. No i jestem z powrotem. Powiem wam szczerze, że jeszcze się tutaj pytałem dwóch, nawet trzech osób o wodę, ale okazuje się, że nie ma wody. Wodę mamy tam sanitariaty, jak mamy, to mamy wodę, więc trzeba, że tak powiem, wózeczek wziąć, e, który mamy, tylko mam go w tulu gdzieś na, gdzieś na samym dole, także wezmę go, wyciągnę, wezmę sobie te trzy banieczki i podjedziemy tam sobie spokojnie, napełnimy wody bez, że tak powiem, chodzenia, także nie jest źle, jesteśmy na to przygotowani. A zobaczcie tutaj, jak jest pięknie i spokojnie.
I tu widzę, że Państwo pod namiotek sobie przyjechali, także też na pewno pod namiotki można sobie przyjeżdżać. A tymczasem jeszcze zanim ja pójdę, to idę na śniadanko, które Monisia zrobiła. Monisia zrobiła przepyszne śniadanko, wykorzystując, że tak powiem, pomidorki, ogóreczki, wszystko ze wsi, także wszystko naturalne, pyszne, zdrowe. Także wchodzimy na śniadanko, które Monisia przepyszne, tak jak wspomniałem, zrobiła. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jest tutaj maluszek, najmniejszy. O, jeszcze wam nie mówiłem, bo tutaj zamrażarkę sobie postawiłem w lodówce. Minus dziewiętnaście, także super chłodzi. A wy tu już szamacie. Smacznego, droga młodzieży. Macie pysznego ogóreczka od dziadzia, tak? Pomidorki i chlebuś, także ten. Tu jest Monisia, która robi jajeczniczkę. Jajeczniczkę z kurzęcych jajek wiejskich, także wszystko mamy wiejskie, świeżutkie.
Jajo już jest gotowe. I chłop też jest wiejski.
I chłop też wiejski, o właśnie, chłop też wiejski, dokładnie no. Także jemy sobie pyszne śniadanko, zdrowiutkie i, że tak powiem, udajemy się na plażę, bo trzeba, że tak powiem, tyłeczki zamoczyć. Także moja porcyjka też tu się ostała, zdrowiutka. Jajeczniczka, chlebuś, pomidorek. Także smacznego wszystkim życzę. A to jest drzewo figowe. No, takie mamy urozmaicenia na kempingu, a tymczasem się wybieramy na plażę. Pierwszy raz chyba jak jest pochmurno, ale fajnie jest. Powyżej trzydziestu stopni, a, a jest ten. A jest pochmurno, ale fajnie, bo nie praży tak bardzo. <laughs> No i zobaczcie, dosłownie dwie minuty, spa- jakie dwie minuty, co ja powiadam? Chyba dwadzieścia pięć sekund spacerku z górki. Te wózeczki polecam bardzo. Możecie sobie zabrać zawsze co chcecie i nawet dzieci spakować i bardzo wygodnie jest. O, słyszycie? Kościółek dał znać o sobie. Ale teraz jeden raz tylko uderzył, a przeważnie było to zawsze, znaczy przeważnie rano to po trzy razy bimbał. No i mamy wodę. Nakręcamy wodę, tak? Jaką macie fajną wodę, jak się fajnie bawicie. O, nogi to ci oblejesz? Ale cieplutka woda, fajna. Zaraz wskakuję do wody, a jeszcze szybciutko na wam, drodzy widzowie, pokażę. Tutaj generalnie, jak zobaczycie, te plaże są bardzo wąskie. Ja tak nie będę nagrywał, bo może sobie ktoś tam nie życzyć, ale szybciutko wam pokażę tylko, jak tutaj ten kemping wygląda. Jak jest bliziutko, o. Widzicie? On się tutaj ciągnie dalej. I to jest ten kemping, na którym jesteśmy, tylko my stoimy troszeczkę tam po lewej stronie. Także on się ciągnie, można powiedzieć, tam tutaj do tego, Do, do, te, do tej tabliczki. Także jak wam się uda, to jeszcze jak będziecie mieli szczęście i parcelę w pierwszym rzędzie, to już w ogóle super fajnie. Ale generalnie jest naprawdę wszędzie bliziutko i, i naprawdę polecamy ten kemping. Słuchajcie, wykorzystując jeszcze to, że jest piękna pogoda, słoneczko tutaj przeszło ładnie przez chmurki, to wam tu szybko, i dzieci się kąpią przede wszystkim, to wam szybko pokażę tutaj, dokąd się ciągnie ten kemping. Także tak on się tutaj prezentuje, zaraz jest przy linii, przy linii można powiedzieć brzegowej tutaj z wodą. Także naprawdę jest bardzo blisko. A ja teraz szybciutko lecę, bo jest godzina taka jaka jest, południowa. I mam nadzieję, że nikogo nie będzie, to teraz wam szybko pokażę te sanitaria, jak wyglądają. Bo wiecie, tak ciulowo troszeczkę wchodzić komuś, jak tam się myje, goli, czy... No to dobra. Wchodzimy. Dobra, tutaj mamy prysznice, prysznice męskie. O. Kabiny dosyć spore są, naprawdę. Można się tutaj zamknąć, dosyć duże kabiny. Dalej idziemy. A woda jest naprawdę cieplutka, naprawdę cieplutka jest, nawet o godzinie dwudziestej drugiej. O, tutaj mamy, widzę, do mycia naczyni przygotowane. Tu jest W C. No i toalety jeszcze męskie. Takie umywaleczki. Tak to wszystko wygląda. Powiem wam, że jest naprawdę czysto i zadbane wszystko, także i w miarę to jest wszystko takie świeże. Tutaj mamy pralnię i widzę jakieś lodówki, nie wiem. Idziemy dalej. Tu widzę, mamy wodę do opłukania, chyba kasety, bo tu jest toaleta chemiczna. Ja będę musiał za chwileczkę tu wrócić z kasetą i ją opróżnić. I tutaj mamy też, widzę, naczynia. Możemy umyć naczynia, także sporo jest tutaj tego rozwiniętego tych sanitariatów. Tu sobie przejdziemy, aha, tu jest W C, a tu jest damskie W C. Tu jest też, tu jest też taka pralnia. I mycia też są praleczki, suszarki. I lodówki, to chyba można sobie wynająć lodówkę, widzę. Bo są na kłódki, się zamyka. Także czegoś takiego nie widziałem.
No i prysznice tutaj damskie. Aha, i tutaj jest, widzę, prysznic dla pieska. Można pieska opłukać ze słonej wody. No i tutaj są kosze na śmieci. Także teoretycznie powiem wam, że naprawdę jest to wszystko dosyć fajnie rozwinięte. Jak widzicie, obszerny jest tutaj ten kemping. Niby mały, a oczywiście piękne wszędzie e, drzewa oliwne. Także miejscowość, w której się znajdujemy ogólnie, to jest Zaostrog. I tutaj macie właśnie jak na kemping. Kemping dwieście metrów tą promenadą sobie musicie tam wjechać. I tu z góry przyjeżdżacie, bo tu jest jednokierunkowa. A my sobie jeszcze taki króciutki spacerek zrobiliśmy, bo tu jest taka fajna promenadka. Taka, można powiedzieć, właśnie przy samym tym kempingu. Zresztą wszystko tu jest przy samym kempingu, zwróćcie uwagę. No, jest tutaj, to jest jakaś knajpa, restauracja, jakiś mini plac dla dzieci, plac zabaw. Tu jest wypożyczalnia łódeczek, również można wypożyczyć jakieś łódeczki. No i co, idziemy tu zobaczyć do, do końca promenady. No, słuchajcie, wróciliśmy sobie z plaży i z takiego, można powiedzieć, rozeznania tutaj po deptaczku. Masz nogi takie i zobaczcie, tutaj poznaliśmy tutaj też pewną sympatyczną rodzinkę i chcieliśmy podziękować tutaj za bajeczkę. Także dziękujemy i też zapraszamy kanał Hej Przygodo i życzymy przede wszystkim bezpiecznego powrotu do domu. Także trzymajcie się i do miłego zobaczenia. No i oczywiście pozdrawiamy serdecznie Ulę i Tomka, bardzo sympatyczna rodzinka. Moi kochani, przyszliśmy, bo pora obiadowa i z tego powodu, że mamy tego jedzenia sporo, nie będziemy nigdzie szli na obiady na miasto, tylko idziemy, będziemy gotować w przyczepie. I z tego powodu, zobaczcie, tu jeszcze wam tylko powiem, trzydzieści pół stopnia, bo delikatnie się tak ochłodziło, ale tak fajnie jest, dla dzieci jest spoko, bo nie ma tego słońca, tak nie praży. Ale tak ustawiłem klimę mocno, że powiem wam, że musiałem w przyczepie przewietrzyć, zanim weszli, bo było za zimno, dosłownie aż było za zimno. A stwierdziliśmy, że na obiadek będziemy robić sobie grillka. Mamy dużo mięska, także zrobimy sobie grillka, dużo warzyw, pomidorków, ogórków, trzeba to wszystko pozjadać. A na kolację sobie skoczymy gdzieś na miasto. Ja tylko chciałem pokazać jedną rzecz, bo chciałem rozwinąć sobie markizę. Tutaj fajnie, nawet samochód sobie postawić ten, ale powiem wam szczerze, że tak wieje teraz. Zaczęło tak wiać, jak rozłożyłem troszeczkę tej markizy, także stwierdziłem, że jednak nie będę jej teraz rozwijał, bo jak i tak mamy tu być dwa dni, to nie ma sensu, także nie będziemy się w to bawić. I teraz słuchajcie, bo żonka poszła umyć naczynia, zostałem z Filipkiem I powiem wam szczerze, że chcę tutaj dostać się do tego bagażu i teoretycznie jest to taki dosyć problem, bo nawet jak sobie otworzę te rowery i chcę to przechylić, to mi blokuje tutaj to koło. I właśnie postanowiłem to koło ściągnąć, ponieważ jest, przyczepa jest na podporach stabilnie. Można by rzec tu i tutaj też, zwróćcie uwagę, też trzyma na podporach. To ja sobie to koło wyciągnę. Wycią- wyciągnę sobie to koło i po prostu odkręcę. I wtedy uda mi się na pewno dostać do bagażnika. Także tak sobie to wymyśliłem. Nie, Filip? Tak może być. I chcę się dostać do grilla. O, zobaczcie. Wyciągnę sobie to koło. O, właśnie tak. I teraz będę mógł bagażnik spokojnie sobie przechylić w dół. A widzicie, jeszcze mi blokuje hamulec, czyli będę musiał ten rower ściągnąć tutaj Ameli. Dobra, ja to robię i wracam do was. I wiecie co, powiem wam szczerze, musiał mi Nikoś pomóc, bo otworzyłem sobie te koło i te rowerki nachyliłem, ale zobaczcie. Idzie to całkiem w dół. I teoretycznie, teoretycznie nie ma jakiejś, jakiejś blokady, więc musiał mi Nikoś tutaj je przytrzymać. Ja sobie wyciągnąłem grilla. Filip mówi, że jest dobrze. Jest dobrze, Filip? No mówi, że jest dobrze. Także wyciągnąłem sobie, podłączyłem sobie węża tylko pod butlę, słuchajcie. I tak też sobie tutaj go podłączę. No i tak będziemy grillować. Można powiedzieć niedaleko obok przyczepy, ale tak to przesunę tutaj, więc będzie dobrze. No, grill nie jest nowy, bo jest używany, także nie miejcie mi to za złe. Nie będę pokazywał jakichś nowych produktów, ponieważ no, wszystko jest używane, no. W ciągłej eksploatacji, jak się to mówi, no. Także my rozpalamy grillka i wracamy za chwilkę. Słuchajcie, moi drodzy, takie sprostowanie szybkie do bagażnika. Ja wam powiedziałem tutaj, że nie ma blokady. No niestety was oszukałem, ale niespecjalnie, bo, bo nie, nie wiedziałem. Tu jest taka linka. Widzicie tą linkę? To jest ta linka. I tą linkę trzeba sobie tutaj przykręcić. Przykręcić tą linkę sobie trzeba tutaj, tu jest śrubka i ją się po prostu reguluje. Jak chcecie regulować i później macie przykładowo tak sobie regulujemy, o, i ona wtedy nam łapie taką wysokość i tak nam na przykład trzyma, albo tak, albo tak, to już jak sobie tam ją wyciągniecie, na jaką długość chcecie. Także sorry, wszystko jest. Wiecie co, jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o internet, to mamy tutaj Wi-Fi i powiem wam szczerze, że spójrzcie, anteny są praktycznie na każdym słupku przy, przy tym, to są z, te anteny są przy samym, można powiedzieć, przy samych parcelach, takie jakby czujniki czy wzmocnienia tam tego zasięgu. No i tutaj mamy hasło, także internet fajnie chodzi, można powiedzieć, można korzystać śmiało. No także moi drodzy, możecie zobaczyć, ja chyba rozłożę jednak tą markizę, bo się troszeczkę już tutaj fajnie uspokoiło z wiaterkiem. Ale zobaczcie, jak tutaj to wygląda właśnie.
O, i takie sobie będziemy pyszności wcinać. Czyli poloki na kempingu, kiełbasa i kurczaczek. Także za chwileczkę będziemy wcinać. A teraz z racji takiej, że grillek nam się tutaj robi, mięsko nam się smaży jeszcze. Idziemy z Fifim tutaj pooglądać drzewka i zobaczymy, jakie zrobimy naukę owoców, tak? Popatrzcie, tu jest figa, wiesz? To jest figa, figa z makiem. <laughs> Figa. Widziałeś? A to jest drzewo figowe ogólnie. Tak wygląda. No. A teraz chodź zobaczymy oliwkę. Gdzieś tam dalej, co? I powiem wam szczerze, że zostajemy dzień dłużej, bo tak naprawdę no za szybko by to było. Na jeden dzień, na jedną nockę to jednak człowiek, poszliśmy się pokąpać i praktycznie już jest popołudnie, obiadek zjemy. Też chcemy jeszcze sobie zrobić jakąś rundkę rowerkami. No i tak dychnąć, wiecie, troszeczkę dychnąć. No popatrzcie, tutaj mamy oliwę. To jest oliwka. Widzisz? To jest oliwka, Filip. I tu masz małe oliwki, o. To są małe oliwy. Oliwka. Tak jest. I tu co mamy Olejandra? Takie duże te olejandry są, Filip. Mama podlewa, podlewa i takie nie rosną. A tu takie wnet dzikie rosną. Duże, no. Idziemy grilla przewrócić i będziemy się zbierać po jedzonku. Zrobimy sobie przejażdżkę rowerkami tutaj po promenadzie. Także smacznego, robaczki, i do później. Także zobaczcie, kochani, taki dzisiaj będziemy mieli obiadek. Tu jesteśmy już w pełnym składzie. Kiełbaska, kurczaczek, makaronik i pomidorek, ogóreczek. Do knajpy też pójdziemy, ale to wieczorem. Ale jedzonko teraz mamy nabrane, także trzeba, że tak powiem, je opróżnić, żeby się nie popsuło. Takie piersi kurczaczka lądują tutaj właśnie na stole. Także wszystkim życzymy smacznego i do później. Słuchajcie, jesteśmy po obiadku. Ja sobie biorę tutaj, miałem brać wózeczek do tego celu, ale jest to dosyć blisko, więc biorę sobie dwa baniaczki. O właśnie. Dwa baniaczki biorę i idziemy nalać wodę. Także zobaczymy od razu, gdzie się wodę nalewa. Do kempingów. A Nikodem zasuwa na rowerze tutaj. Także powiem wam, że ściągnąłem te rowerki i zdałem egzamin. Bagażnik zdaje egzamin, także jestem bardzo zadowolony, bo wiecie, jakbym miał coś, kurczę, kupować, zakładać, wozić, to bez potrzeby, bo tylko, można powiedzieć, na to lało, to bez sensu. A tak to powiem wam, że jestem zadowolony, bo wszystko się przydaje. Także fajna sprawa, mieć ze sobą rowerki swoje. Słuchajcie, wodę mamy tutaj przy, przy pralni i przy toalecie chemicznej, także tu możecie ją uzupełnić spokojnie. To wszystko.
No słuchajcie, wodę podolewałem, także szkoda, że nie ma węża, bo tutaj ci, co nas oglądają, to wiedzą, że mamy taką możliwość przyłącza tutaj wody miejskiej jakby z węża na klik, zwykłą szybko, szybko złączkę. No i tutaj mamy również ten zbiornik drugi do toalety, także dwie, można powiedzieć do spłuczki, także dwa zbiorniki uzupełnione, a my będziemy się zbierać na rowerki powoli na promenadę.